W dzisiejszym odcinku będziemy robić kwiata. No, kwiatuszka z takiego koloru. Fioletu. Okej. Musimy to obciąć. O. On będzie bardzo łatwy. W sumie na pewno będzie łatwy, bo co jest trudnego w kwiatku? Najgorsze to jest związywanie kwiatka. Bo on się nie chce wcale związać. Ten akurat chce, bo jest może duży, dlatego. Ale musimy teraz mocniej, bo on jest duży i on łatwiej będzie chciał uciekać. A w Wielkanoc albo jeden dzień po Wielkanocy pokażę się na YouTubie, co dostałam. Dobra? Na pewno jakąś palemkę dostanę od rodziców. No od rodziców, bo to w sumie sama muszę sobie zrobić palemkę. No od rodziców to znaczy, że dostanę, bo do kościoła muszę iść. I dlatego tego palemkę będę musiała zrobić. To jest domofon. No poczekajcie. Dobra, już. Jakiś pewnie sklepek przyjechał do nas. Dziadek zamawia sklepa. Sklepik zamawia. No nie wychodzi na dwór. I to pewnie dlatego tak to jest. Dobra. Ojej. Spadła mi bibuła. I teraz taki kwiatek. Możemy do środka. Tam wiem, że nie jest taki ładny. Ale potem będzie... Jednak musimy zdjąć tą. Musimy rozciąć. Ale już. Poczekaj. Hop. Hop.
Hop. Papiery. Bardziej no nie wiem, jak się nazywa, sznurek. Pamiętacie odcinek tam, gdzie robiłam koszyk? Chyba w następny raz, ale nie wiem, czy następnym razem mi się uda.
Ja.
No.
Ale fajne ręczniki.
Dobra, to obcinamy. Pium, pium. I tak wygląda. I w sumie powiem, że ładne. Wiem, na ekranie nie takie. Dobra. Obok mieszkają takie dziewczynki. Pewnie babcia do nich mówiła. W sumie nie wiem, czy to było słychać. I jak teraz tak dorównujemy. I tak musi być trochę wyższe. O, taki kwiatuszek. Ładny, zobaczcie. Wow, piękny. Dobra, zostawcie łapki w górę, subiki i to wszystko. Pa!